O tym serialu mówi się ciągle i wszędzie. I nie bez powodu. Drugi sezon Rozdzielenia udowadnia, że wciąż da się w telewizji zrobić coś zupełnie nowego. Gdy pierwszy sezon pojawił się na Apple T V Plus trzy lata temu, jak reszta produkcji tego serwisu streamingowego zyskał status ukrytej perełki. Większość raczej o nim nie słyszała, ale każdy, kto go oglądał, czcił ten serial jak sekciarz. W marketing drugiego sezonu Apple wpompowało jednak o wiele więcej worków z pieniędzmi, zapewne przekonani, że mają w swoich rękach hit. No i mieli rację, bo teraz nie sposób opędzić się od dyskusji na temat Rozdzielenia. To ten typ historii, w którą najlepiej wchodzić w ciemno, postaram się więc zdradzić bardzo, bardzo niewiele. Głównym bohaterem Rozdzielenia jest Mark, który po tym, jak stracił żonę w tragicznym wypadku, zatrudnia się w firmie Lumon, która wymaga od swoich pracowników przejścia tytułowej procedury.
To undergo the procedure known as severance.
Poprzez specjalny chip pozwala ona na rozdzielenie czyjejś tożsamości. Jedna, nazywana Outie, funkcjonuje wyłącznie poza pracą, a druga, Innie, budzi się tylko na czas ośmiogodzinnej zmiany w biurze. Innie nie posiada żadnych wspomnień na temat świata zewnętrznego, a Outie nie ma pojęcia, co robi w pracy i z kim ją wykonuje. Jak można łatwo się domyśleć, Lumon wykorzystuje tę wyjątkową sytuację do robienia rzeczy bardzo niecnych, bardzo tajemniczych i bardzo ważnych. Pchnięci do tego przez wydarzenia z pierwszego odcinka serii, zarówno zewnętrzny, jak i wewnętrzny Mark postanawiają przeprowadzić śledztwo na temat prawdziwych celów firmy. Wpadają więc w spiralę sekretów, a widz z odcinka na odcinek popada w coraz większe zagubienie, gdy do gry wchodzą mordujące się nawzajem działy w firmie, pokraczne sesje terapeutyczne, pięciominutowe imprezy i kozy. O co chodzi z tymi kozami? Rozdzielenie to mystery box w klimacie science fiction. Znajdą tu coś dla siebie fani Lost, Twin Peaks czy Westworld, zwłaszcza ci, których zawiodło rozwiązanie tajemnicy w Lost, Twin Peaks czy Westworld. Rozdzielenie odkrywa karty powoli, ale w przemyślany i dający masę satysfakcji sposób. No i wygląda przy tym obłędnie. Odpowiedzialny za reżyserię większości odcinków Ben Stiller, tak, Derek Zoolander i Stróż z Nocy w Muzeum oraz operatorka serialu Jessica Lee Gagne wyczyniają tu wizualne cuda. Naprawdę, praktycznie każdy kadr można sobie oprawić i powiesić na ścianę. To zadziwiające, jak cudnie może wyglądać serial, którego akcja w większości dzieje się w białym biurze. Oba sezony Rozdzielenia znajdziecie na Apple T V plus.